Po co się szczepić? COVID to taka grypka tam, więc w sumie spoko, bez przesady. Po co te wszystkie szczepionki i ta cała gadanina? Witam serdecznie, nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym, który, jak wiecie, od wielu miesięcy zajmuje się tematyką COVID dziewiętnaście, bada osobiście pacjentów w swojej przychodni i również zajmuje się od paru miesięcy procesem Narodowego Programu Szczepień, czyli krótko mówiąc szczepię w przychodni tam, gdzie przyjmuję. I teraz mam do powiedzenia coś w kwestii argumentów antyszczepionkowych, ponieważ widzę tych pacjentów na co dzień. Znam powikłania po szczepieniach, znam powikłania po kowidzie. Jednym z koronnych argumentów, koronnych, może niedobre słowo, jest to, że, szczep-, że szczepienia są w sumie niepotrzebne, bo, bo przecież COVID to taka grypa. Co można odpowiedzieć osobie, która tak twierdzi? Faktycznie, COVID trochę przypomina grypę. Te objawy mogą być objawami grypopodobnymi. Gorączka, bóle mięśni, kaszel, prawda? Wiadomo. I większość osób faktycznie przejdzie COVID nawet powyżej osiemdziesiąt procent, jak grypę. Ale my mówimy tutaj o tej wąskiej grupie ludzi, która trafi do szpitala, która będzie miała na przykład choroby przewlekłe, o których nie będzie wiedziała wcześniej, że je miała i niestety trafi pod respirator albo trafi na oddział intensywnej terapii. Jeśli tych pacjentów będzie dużo, system się zatka, tak jak się zatkał i w kwietniu tego roku, i w listopadzie roku poprzedniego i niestety będzie wiele tragicznych historii. Czy można porównywać grypę z kowidem? No to porozmawiajmy troszkę o śmiertelności. COVID, śmiertelność siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Grypa w dwa tysiące dziewiętnastym zmarło sześćdziesiąt pięć osób. Jeszcze raz. Mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy zgonów versus sześćdziesiąt pięć zgonów. No moi drodzy, jak można porównywać grypę i jej śmiertelność w Polsce ze śmiertelnością na COVID dziewiętnaście? To nie ma w ogóle sensu. Powikłania po COVID. To, że przejdziesz łagodnie COVID, nie oznacza, że nie będziesz miał powikłań, na przykład zaburzenia pamięci, zapalenia mięśnia sercowego, bóle w klatce, kaszel. Jest ponad pięćdziesiąt jednostek chorobowych już opisanych, które mają związek z powikłaniami po COVID dziewiętnaście. One mają się nijak do powikłań pogrypowych. Są dużo częstsze i dużo cięższe. Ludzie, którzy porównują te dwie choroby i uważają, że powikłania są w sumie identyczne, ich częstość jest identyczna, są w błędzie. Z mojej praktyki lekarskiej wynika coś całkowicie innego. Widziałem młodych dwudziestoparolatków, trzydziestoparolatków, którzy przez wiele miesięcy nie mogli ani uprawiać żadnego sportu, ani nie mogli normalnie myśleć, ponieważ ich objawy przypominały chorobę Alzheimera. Obecnie mówi się, określa się to jako mgłę pokowidową. Moi drodzy, nie ma w ogóle co tych chorób porównywać. Dlatego sorry, ale COVID dziewiętnaście to nie jest taka grypka. Dlatego szczepmy się rozważnie, jak najlepszymi szczepionkami, jak najbezpieczniejszymi, ograniczmy ryzyko do minimum i zwalczmy nareszcie to cholerstwo. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.